I widzimy się na podsumowaniu trzeciego już tygodnia resellingu. Nie ma co przedłużać, rozpoczynamy podsumowanie dnia pierwszego. Pierwszego dnia może nie udało się nic kupić, ale za to udało się sprzedać aż pięć gier, więc trochę się pozbyłem. A dokładnie udało się sprzedać Pokémon Violet za sto siedemdziesiąt pięć złotych, Pokémon Shining Pearl za sto dwadzieścia pięć złotych oraz Pokémon Let's Go Eevee za również sto siedemdziesiąt pięć złotych. To wszystko poleciało do jednej osoby. Inna osoba zamówiła Animal Crossing New Horizon za sto osiemdziesiąt złotych, więc pozbyłem się jednej, bo miałem chyba trzy sztuki tej gry. Oraz udało mi się również sprzedać Super Smash Bros. Ultimate za sto dziewięćdziesiąt pięć złotych, więc miło, bo dosłownie wystawiłem to dnia zeszłego i kolejnego już było kupione, więc zarąbiście, a dosyć tanio to kupiłem, więc no pierwszy dzień bardziej budżet do przodu, więc no całkiem okej, no nie mogę narzekać. A przechodząc już do drugiego dnia, to drugiego dnia właśnie było odwrotnie w porównaniu do pierwszego, czyli nie udało się nic sprzedać, ale za to udało się kupić parę gier w okazyjnych cenach. A mianowicie pierwszą ofertą, którą łapałem, było The Legend of Zelda Skyward Sword za sto pięć złotych targowane sto dwadzieścia. Oraz drugą ofertą było również tego samego dnia kolejna, ta sama Zelda i również stargowana ze stu dwudziestu na sto pięć. Z tym, że w jednej było przesyłka cztery złote taniej, więc jedna mnie wyszła sto szesnaście złotych i piętnaście groszy, a druga mnie wyszła sto dwanaście i piętnaście groszy, więc miło, że trochę taniej ta druga była. I możliwy zarobek z niej są okolice pięćdziesięciu złotych. Jest czterdzieści dziewięć sześćdziesiąt dwa złotego możliwy zarobek. A z drugiej no cztery złote drożej, bo są oba w stanie idealnym praktycznie. Nie ma z nią problemu, więc obie wystawiam za tą samą cenę. I no jak się sprzedadzą, no to miły zysk. A trzecią ofertą jest trochę oferta niespodziewana, ponieważ zakupiłem sobie Super Mario Maker dwa za sto dwadzieścia dziewięć złotych plus opłaty w folii w wydaniu niemieckim. Postanowiłem zaryzykować sobie. Z tym, że nie doszła do mnie ta gra, a za to przyszło Super Mario Odyssey oraz Mario Kart osiem. Dogadałem się z sprzedawcą, on się pomylił, ale mi odpowiada. Obie też były w folii, też w niemieckim wydaniu. I musiałem wtedy dopłacić sto dziesięć złotych, więc przy okazji zaoszczędziłem jakieś osiemnaście złotych plus opłat pięć złotych. Więc zawsze spoko. To od tej osoby jeszcze planuję coś zakupić, z tym, że ona będzie w Polsce dopiero za jakiś czas. Ale mam jeszcze od niej zakupić dwie albo trzy gry, jak dobrze kojarzę, więc No miło. A możliwy zarobek z tych dwóch gier jest dziewięćdziesiąt trzy złote i pięćdziesiąt sześć groszy. Gdzie zapłaciłem za nie razem z opłatami dwieście pięćdziesiąt złotych i osiemdziesiąt siedem groszy, więc no całkiem miło. Oczywiście jak zejdą, to jest właśnie takie testowanie, czy te niemieckie oferty, no okładki gier, bo same gry są po angielsku i wszystkich innych dostępnych językach. Ale czy w tych niemieckich będą schodzić, bo te w niemieckich są mniej pożądanymi, z tego co wiem, przynajmniej do kolekcjonowania. Przez to, że mają taką słabą okładkę, bo tak jak w Polsce na przykład jest system P E G, jest taki mały znaczek zielony, to dosłownie w niemieckim systemie ten znaczek nie jest P E G, nie wiem jak on się nazywa, to jest dosłownie na jakąś jedną ósmą całej okładki, więc no nie dziwię się, że są mniej pożądane, bo po prostu wygląda to tragicznie. No ale zobaczymy jak zejdzie, wystawiłem trochę taniej niż niektórzy wystawiali właśnie w folii, chyba dziesięć złotych taniej wystawiłem, piętnaście, zobaczymy czy zejdzie, mówię jak zejdzie, to może od tej osoby będę kupować częściej, a może się uda jeszcze wiele sztuk naraz od niej kupić, powiedzmy z sporą, sporą przeceną. Ale to się jeszcze okaże, więc tak się zakończył dzień z zakupionymi czterema grami. Teraz przy montowaniu właśnie zobaczyłem, że zapomniałem wspomnieć jeszcze jednej grze, a dokładnie Pokémon Shield, które udało mi się zakupić za dziewięćdziesiąt złotych, stargowane ze stu piętnastu. Z tym, że jest jeden niewielki problem z tym, a mianowicie pudełko trochę od gry jest rozwalone, czego nie zauważyłem, a się okazało, że na zdjęciach było pokazane. Nie było w opisie napisane, ale na zdjęciu było pokazane, że tam lekko rozwalone. Ale to jakoś ceny nie zaniża, może pięć złotych taniej wystawię, czy dziesięć. W każdym razie zarobek na tym jest całkiem niezły, bo aż pięćdziesiąt sześć złotych możliwy zarobek. Patrząc na to, że wydałem dziewięćdziesiąt sześć z opłatami, no to jest całkiem, no, nieźle. W kolejnym dniu, nie trzecim, co czwartym, bo trzeciego dnia niestety nic mi się nie udało ani kupić, ani sprzedać. Ale za to w czwartym dosyć sporo pieniędzy wydałem, bo udało mi się trafić ofertę pięciu gier, czyli Super Mario Maker dwa, Super Mario Odyssey, Super Smash Bros. Ultimate, Pokémon Let's Go Pikachu i Pokémon Sword. W ogóle ktoś mi zwraca uwagę ostatnio, że mówiłem Pokémon Sword i postaram się to zmienić, ale no mój angielski jest słaby, więc sorry za czytanie tych wszystkich nazw, za brzmienie ich tego, więc dziękuję za wyłapanie tego błędu. Mam nadzieję, że w ogóle teraz dobrze czytam. Ale w każdym razie udało mi się je kupić za dwieście, za pięćset dwadzieścia pięć złotych. Chyba miał za sześćset wystawione albo pięćset pięćdziesiąt. Ale w każdym razie to jest bardzo dobra oferta, ponieważ mogę na niej zarobić aż dwieście trzydzieści dwa złote i pięćdziesiąt cztery grosze, więc no zarobek jest zacny, bo to wychodzi Jakieś czterdzieści pięć pięćdziesiąt złotych, coś niecałe pomiędzy tym. Około czterdzieści pięć złotych powiedzmy na grze wychodzi, więc no mega miły zarobek. Z samego tego sprzedaży bym mógł sobie kupić Mario Wonder, które planuję kupić na premierę, która jest dwudziestego chyba października, jak dobrze mówię. Tego samego dnia jeszcze wychodzi Marvel Spider-Man dwa, którego już zakupiłem, ponieważ trafiła się okazja i udało mi się ją kupić trzydzieści złotych taniej na Allegro, na Allegro Days. Zamiast trzystu chyba dwudziestu dziewięciu było dwieście dziewięćdziesiąt osiem z kawałkiem. Więc no zawsze trzydzieści złotych oszczędności, zamówiłem sobie już. I mówię, Mario Wonder też bym chciał kupić, ale nie wiem, czy kupię na premierę od razu, czy poczekam, aż przejdę tego Mario Spidermana dwójkę. Obie te gry prezentują się zajebiście, więc mam nadzieję, że również takie będą. I jak coś, gameplay z tych dwóch gier będziecie mieli na Twitchu, twitch kropka tv slash Hintmon, jak i na kanale gamingowym odcinki z nich, czyli Let's Play Hintmonie, gdzie codziennie wrzucam odcinki właśnie z gier singleplayerowych. Jak kogoś to interesuje, to zapraszam. Aktualnie ogrywam Tomb Raidera z dwa tysiące trzynastego roku. Następne nie wiem co będzie, a jeszcze kolejną grą po tym, czym nie wiem co będzie, yy, będzie właśnie albo Spider-Man, albo Mario. Ale raczej Spider-Man będzie jako pierwszy. Chyba że będę robić naprzemiennie, że jeden dzień Spider-Man, jeden dzień Mario, jeden dzień Spider-Man, jeden Mario. To zobaczę jeszcze. Mówię, zależy czy kupię obie te gry na premierę. A w kolejnym dniu udało mi się wyłapać jedną mniejszą gierkę, a dokładniej to Crash Bandicoot N. Sane Trilogy za sześćdziesiąt złotych, więc w miarę tanio. Nie jest na tym jakiś zysk mega dobry, ale no też na tych tańszych grach mogę sobie zaryzykować, że nawet będą leżeć miesiąc czy coś. I nawet jak nie zejdą, to mogę mieć je w kolekcji. Dosłownie no te sześćdziesiąt złotych czy pięćdziesiąt złotych to nie jest problem, gdzie właśnie często na jednej grze mam taki zysk. A dokładniej mogę mieć na niej zysk dwadzieścia osiem złotych i sześćdziesiąt groszy, czyli praktycznie pięćdziesiąt procent, no licząc opłaty to trochę mniej, bo z jakieś czterdzieści, no ale nadal nie jest to źle. Oraz udało mi się sprzedać jedną grę, czyli Pokémon Arceus. Mam nadzieję, że dobrze czytałem tą nazwę. Którą udało mi się sprzedać za sto osiemdziesiąt złotych. I przy okazji fajnie, że sprzedała się wersja włoska, bo mam włoską, francuską i angielską. I mam nadzieję, że ta francuska też się dosyć sprzeda szybko. I to była najnowsza wystawiona część, którą udało mi się kupić w zestawie, gdzie sama ta gra była za dziewięćdziesiąt złotych, czyli no zapłaciłem dziewięćdziesiąt sześć z dostawą, sto osiemdziesiąt złotych wystawiłem, sprzedała się i opłat było jakieś czternaście pięćdziesiąt.
Więc no wychodzę z niej praktycznie siedemdziesiąt złotych do przodu z tej jednej gry, więc no idzie tutaj ładnie zdobyć czasem okazję. No ale to trzeba cierpliwości na szukanie samych ofert, bo często mogę siedzieć tutaj po osiem dziesięć godzin na tym O L X-ie szukając tych ofert. Co prawda no zawsze coś robię, czy to montuję jakieś filmy, na przykład z Tomb Raidera aktualnie, czy streamuję coś, czy no cokolwiek innego robię, po prostu odświeżam sobie co jakiś czas tą stronę. No ale czasem, no to mówię, można spędzić pięć dziesięć godzin, pomiędzy nawet dwanaście, uznajmy. I no nie wyłapać nic, a jak się coś znajdzie, no to zawsze spoko, choć no dwadzieścia osiem złotych za spędzenie jakichś ośmiu godzin czy dziewięciu to tak średni zarobek. No ale tak jak wiadomo, są gorsze i lepsze dni. Piątego gra udało mi się na samym starcie, dosłownie chyba dwadzieścia trzy minuty po północy, sprzedać kolejną grę, dokładniej Minecraft Dungeon, to co miało też rozwalony ten jedną krawędź, o czym nie wiedziałem, która się sprzedała za dziewięćdziesiąt pięć złotych, więc miło, trochę do przodu, tam było chyba jakieś dwadzieścia złotych czy coś takiego na niej do przodu, więc no nie za dużo, ale fajnie, że w ogóle zeszło, bo właśnie zastanawiałem się, jak będzie z tym rozwalonym pudełkiem, ale się sprzedało, więc miło. Oraz udało mi się zakupić jedną grę tanio, na której jestem w stanie praktycznie z podwoić zarobek, bo udało mi się kupić Sonic Forces, czy jak to się czyta, no mówię, yy, mój angielski to masakra, będzie trzeba kiedyś się poduczyć, najlepiej w najbliższej przyszłości. I udało mi się tę grę kupić bardzo tanio, bo za czterdzieści złotych, była chyba wystawiona za sześćdziesiąt pięć czy siedemdziesiąt, więc ładnie udało mi się ją stargować. I czystego zysku po odjęciu, po odjęciu opłat O L X-a oraz Allegro by wyszło trzydzieści sześć złotych siedemdziesiąt siedem groszy, więc no mówię, praktycznie dwukrotność. I też to może być gra, którą będę mógł mieć w kolekcji w razie jak nie zejdzie, bo no to jest wydatek dosłownie czterdzieści złotych, no to mówię, na takie rzeczy mogę sobie pozwolić, że będę miał po prostu do kolekcji gier. Nawet jeśli w to nigdy nie zagram, żeby po prostu sobie leżało, bo po prostu lubię kolekcjonować gry w wydaniach pudełkowych. Nawet jeśli mam dopłacić dwadzieścia złotych pomiędzy cyfrową a pudełkową, to zawsze wybiorę pudełkową. Nie licząc tego, że po pierwsze można ją sprzedać w przyszłości, to no na dodatek po prostu no dla mnie najmniejszą opcją jest kolekcjonowanie pudełek, więc nawet jakby się te wszystkie gry jakimś cudem nie sprzedały, no to będę miał kolekcję pudełek. Gorzej z tymi powtórkami, ale no nie ma wtedy takiej m-, tragedii. Znaczy będzie tragedia, bo seria wtedy będzie tragiczna, ale no nie będę aż tak wkurzony na to wtedy. I ostatniego dnia udało mi się sprzedać dwie kolejne gry, które poszły do tej samej osoby, a dokładniej kolejnego Animal Crossing w tym tygodniu już, którego również za sto osiemdziesiąt złotych sprzedałem, przez to została mi tylko chyba jedna sztuka. A nie, sorry, w ogóle żadnych sztuk mi już nie zostało, miałem chyba trzy, więc yy, przydałoby się znaleźć kolejne. Oraz udało mi się sprzedać Pokémon Shielda, więc miło, bo w tym tygodniu, tak jak mówię, kupiłem znowu. I udało mi się go sprzedać za sto pięćdziesiąt złotych, to był uszkodzonym pudełkiem też. A dokładniej to był ten, który miał pudełko praktycznie w pół przecięte, co się rozwaliło przy dostawie. Ale nadal też na tym był zarobek całkiem ok, więc no miło. Oraz udało mi się zakupić dwie kolejne gry, a dokładniej za sto dziewięćdziesiąt złotych udało mi się zakupić The Legend of Zelda Breath of the Wild oraz Minecraft Dungeon, tylko edycję lepszą, ona się nazywa Ultimate Edition, czyli chyba piętnaście złotych droższa niż tamta. I za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych udało mi się to wyłapać, więc zajebiście, bo ostatnio mi się sama Zelda sprzedała za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc wychodziłoby, że ten Minecraft wyszedł mi jakoś po opłatach dwadzieścia złotych. A mogę na tym zyskać siedemdziesiąt sześć złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Więc no całkiem nieźle. I tak właśnie oto prezentuje się podsumowanie całego trzeciego tygodnia. Udało mi się razem zakupić czternaście gier oraz sprzedać dziewięć, czyli mam pięć więcej w kolekcji. Patrz na to, że w zeszłym tygodniu miałem dwadzieścia pięć gier, to teraz mam trzydzieści gier razem w kolekcji. Z czego aktualnie nie doszły mi jeszcze właśnie ta Zelda i Minecraft do dnia, w którym to nagrywam. Budżet wynosi pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych i dziewięćdziesiąt siedem groszy, czyli no praktycznie w ogóle się nie zmienia z tygodnia na tydzień. Różnica jest, y, około trzysta złotych pomiędzy pierwszym, drugim a trzecim tygodniem, bo no raz wzrasta, raz spada, raz wzrasta, raz spada. I no trudno oszacować dokładny profit przez to, że większość gier kupuję w właśnie paczkach, na przykład pięć gier, przez to trudno mi oszacować, jak się na przykład jedna gra sprzedać, ile mam profitu. Ale jak obliczałem z gier, które się wszystkie sprzedały, z cały komplet właśnie kupowałem po dwie gry, trzy, to chyba wychodziło czterysta pięćdziesiąt pięćset złotych profitu czystego. Nie doliczając do tego niektórych gier, które właśnie jeszcze się nie sprzedały całego kompletu, więc zgaduję, że już profitu z tego, co sprzedałem, mogę mieć około właśnie pomiędzy czterysta a nawet pięćset pięćdziesiąt złotych, więc czy to dużo, czy mało w trzy tygodnie możecie sami ocenić. No, chodząc do jakiejkolwiek innej pracy, nawet za mniejszą krajową bym miał lepiej. Z tym, że tak jak mówię, tutaj mogę spędzać czas na przykład jeszcze streamując, montując, więc nie pożytkuję tego czasu dosłownie na odświeżanie strony co pięć minut, gapienie się, odświeżanie, odświeżanie i tak cały dzień.
Więc no, całkiem miło. Wydałem tysiąc czterysta trzydzieści jeden złotych i trzydzieści dwa grosze, czyli chyba trzysta złotych mniej niż w zeszłym tygodniu. Z czego mogę zyskać sześćset dwadzieścia sześć złotych profitu, czyli znowu około czterdzieści procent, więc całkiem miły profit. I razem jak obliczyłem wszystkie trzy tygodnie, jeszcze tydzień i będzie podsumowanie całego miesiąca, jakby się wszystkie gry sprzedały w tych cenach, jakie ustaliłem, to mógłbym mieć z tego tysiąc dziewięćset jedenaście złotych i cztery grosze profitu. Nie odliczając oczywiście drukarki i kartonów, to czterysta złotych, powiedzmy tysiąc pięćset złotych w zaokrągleniu. Oczywiście przypominam, że jakby się sprzedało wszystko naraz, przez to nadal nie muszę na razie zakładać działalności gospodarczej, choć to się może w przyszłości zmienić. Plus na razie by mi się to zbytnio nie opłacało, bo sama księgowość by mnie wyszła <laughs> więcej praktycznie niż mam z tygodnia zarobku. No ale bywa. Dobra, w takim razie jeszcze na koniec chciałbym podziękować C X X-owi Podłodze Kultix albo Dirowi za to, że przedłużył o kolejny miesiąc wspieranie kanału na poziomie Hip po what the fuck W T F, czyli najdroższym możliwym poziomie wspierania. Za co dziękuję, Hipek dla ciebie, T S X. I no cóż, w takim razie do zobaczenia w kolejnym tygodniu, czwartym tygodniu. I w piątym tygodniu, jak już będzie, zrobię jeszcze dodatkowe podsumowanie całego miesiąca w tym odcinku. Będzie podsumowanie czwartego tygodnia i na koniec zrobię podsumowanie całego pierwszego miesiąca. Właśnie szacowany profit, ile wydałem, ile zakupiłem gier, ile sprzedałem, no po prostu całość w jednym. Chyba że mam zrobić to w czwartym tygodniu, czyli dwadzieścia osiem dni. Możecie powiedzieć, czy lepiej będzie w czwartym tygodniu zrobić podsumowanie całego miesiąca, co właściwie nie jest prawdą, no bo nie jest to cały miesiąc, jest prawie cały miesiąc, czy zrobić go w piątym. Ale ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Piszcie komentarze dotyczące różnych rzeczy, jeśli chcielibyście jakichś zmian w tych filmach, czy jakichś dodatkowych rzeczy podanych, no dawajcie sugestie, może do nich się zastosuję, jeśli będę mógł albo będę umiał do nich się zastosować. No i do zobaczenia w przyszłości. Na razie.